Widzę, ale chuj, nieważne, wyjebane mam na to.
<coughs> To jest nieistotne, stary.
Weź czołga, kurwa, <laughs> weź czołga, proszę cię, do pluta, kurwa. Jedziemy ich, kurwa. Porażka, porażka, kurwa.
Ja pierdolę, mamy same porażki, kurwa.
Ty, ja ci powiem, że kurwa, było osiem jeden wchodziło, podejrzewam. Była reklama na jakichś, kurwa, portalach szkół podstawowych, kurwa. I się wjebali wszyscy, kurwa. Mamo, mogę, mogę, czołgiem, czołgiem, mogę?
I było, tak było, pamiętam, pamiętam to jak dziś.
Mamo, zobacz, jadę z górki do przodu, hura! O tacy, kurwa, barany, tacy, kurwa.
Iwa... Iwana mamy naprzeciwko, koniu, Iwana mamy naprzeciwko.
Albo, albo na przykład Maciek z klanu wziął kumpli, kurwa, wszystkich. Ze zrzeszenia, kurwa. I chuj. W lewo na dwa zapierdalamy.
Ja pierdolę, nie. Maciek z klanu jest moim hitem, kurwa, naprawdę jest moim, kurde, bohaterem.
Ja pierdolę, nie no.
Ja sobie, ja sobie chyba taki napis na burcie czołgu zrobię. Maciek z klanu, kurwa.
Szkoda, że nie można, kurwa. Bo by wszyscy, kurwa...
Bez kitu, kurwa.
Stary, to to by, kurwa, trzy czwarte graczy miało, kurwa.
Niemieckie klany też?
Albo na przykład dzisiaj mam wysyp takich debili, kurwa. I obiecałem sobie, że będę po prostu, kurwa, kilował ich.
Na niemieckich klanach by było Foxy Lady.
Jedzie ci, kurwa, light tankiem i na całej kurwie w dupę wiedzie, bo on patrzy nie wiem gdzie, w pizdę. I płacisz za takiego barana, kurwa. A, jeszcze miałem lepszy motyw. Kurwa, graliśmy klasztor i tam, kurwa, na jedynce, na tych, kurwa, można jechać dołem i górą, nie?
No.
Wjechałem do góry, tygrysem drugim właśnie jechałem. A z tyłu mnie typ pięćdziesiąt dziewięć, nie? No ja go przodu chronię go, bo tam był jakiś, kurwa, is trzeci czy coś. I napierdalam tego isa, już go prawie zjechałem. No i kurwa typ mi zajebał w dupę, kurwa, nie? Bo on chciał chyba szybko frag. Chciał go wyłapać fraga, nie? No dobra, chuj, przenosił, nie? Następny czołg, znowu go napierdalam, trzysta H P zostawiłem i co zrobił typ? Zajebał mi w dupę znowu.
Zajebał ci dupę.
Kurwa!
Odwróciłem się, się kurwa...
Ja, ja kończę, nie? Dziękuję, kurwa.
Odwróciłem się, słuchaj, to był Polak, nie? Zanim strzeliłem, napisałem gin kurwo i mu zajebałem.
Kurwa, przez ciebie Arta mnie, Iwan mnie pierdolnął przez ciebie.
Nie. Ty, no mówię ci, kurwa, nie wiem, czy mnie zgłosił, czy nie, wyjebane mam, no kurwa. Jak można w ciągu dwóch minut, kurwa, czy w ciągu minuty zajebać, kurwa, dwa razy komuś sojusznikowi w dupę? Zapierdalał, mówię, ty fragojebco. Kurwa, dobrze, że nie pozwalają na broń, kurwa.
O Jezus Maria.
No i tak normalnie, kurwa, i tak od dwóch dni, od, jak weszło osiem jeden, to kurwa naprawdę, wysyp jest taki.
Kurwa, teraz ja zajebałem swojemu przez ciebie, kurwa.
On się nie odsunął. Czekaj, muszę napisać sorry, kurwa.
Napisz, że to wina konia. <laughs> Sorry, ale to wina konia, nie? Kurwa, Iwan nam tu morduje ludzi, kurwa.
No widzisz, taki T trzydzieści dwa wyjechał i on myśli, że ma wieżę, kurwa, chuj wie jaką zajebistą. Bo on nie widzi reszty, to myśli, że mu tylko wieża. Cofaj się, kurwa, K W pięć. Kurwa, T dwadzieścia dziewięć za mną, zaraz dostanie ode mnie, kurwa, silnik.
Czołg unieruchomiony, kurwa, te ja tego kurwa nie rozumiem, gdzie jest nasza artyleria, nie?
Ty, słuchaj, a...
Poszła na piwo, kurwa.
Mike, kurwa, a nie masz tych, kurwa?
Nie, kurwa, ja po prostu nie mam słów, nie, trzeba coś napisać.
Nie. Ty, a ty nie używasz tych jebanych, kurwa, tych? No jak się nazywają te, kurwa, zębatki pierdolone?
Nakładki.
Analne, kurwa. Ale od nich też debil wyjechał, kurwa. Aaaa!
Ty teraz wiesz co popierdolili? Że jak sobie zmieniasz ustawienia grafiki czy czegoś, nie? To musisz zrestartować grę, kurwa, żeby weszła.
No.
Te ustawienia. No przedtem tego nie było. Mogłem w czasie bitwy sobie, kurwa, zmieniać.
No ale co, no w wielu grach tak jest, bo niektóre silniki graficzne tego wymagają.
No to wiem, ale kurwa, oni tutaj zaczynają, im, im wyższa wersja, tym chujowsza gra się robi.
No niestety.
Nie możesz, kurwa, w nic celować, albo ci, kurwa, goldowe dingują.
No ale te goldowe to jakieś lewe są.
Jest szansa.
No dlatego się staram unikać. Na esetce to gram na goldzie, no bo z tego względu, że wiesz, no ma jebnięcie inne, nie?
Co za kurwa pedały, ty.
I przebicie.
No tak, tylko że goldy za golda, a goldy za silvera, bo one są jakieś skurwiałe z
Mike, popchnij
Nie,
Landlisu chyba.
się.
te, te za kasę to są skurwiałe goldy, to faktycznie masz rację.
Ty, nie mogę cię popchnąć, kurwa.
No to od razu się dopiero kapnęliście, że tak będzie? To oni
Jak?
Mówię, to było wiadomo, że tak będzie.
dobrze myślą, nie się.
Tylko niech się gimbusy podpalają, że mogą z goldów strzelać.
No właśnie.
A jak ciota i tak nie umie strzelać, to chuj mu to da, <laughs> więc na to samo wychodzi.
Ty i zobacz, kurwa, koniu, czy ty to widzisz? Któryś z kolei z gości wali, kurwa, do arty, gdzie wy chuje jesteście, a on mi napisze, kurwa, że w czarnej dupie twojej, kurwa, ty. Ja pierdolę, zaraz gdzie jest Iwan?
A dostałem z arty...
Czy Iwan jest na T S-ie? Ja zaraz dam na miarę, kurwa, na tych dwóch, kurwa, gości, poczekaj.
Słuchaj, ja miałem na, na dwa dni za to, że kurwa gramy na tym, na, y, gdzie ten lasek jest, na Karelii czy gdzieś tam, kurwa.
No.
Jedzie jeden nasz met, naświetla artę, czterdzieści sekund arta naświetlona, chuj, żadna nie strzeliła, nie? Chuj, met zginął. Pojechał drugi met, znowu naświetlił tą artę, znowu kurwa zginął, nikt nie strzelił. Pojechał trzeci met, zginął. No to ja się wkurwiłem, odwróciłem się, najpierw zajebałem jednego, później drugiego, później trzeciego, a czwarty mi uciekł, nie? Na dwa dni dostałem bana.
No to ja miałem na tydzień, ale za czata akurat, bo Gościu po polsku się na czacie zapytał, e, dlaczego jest tak, że support się do niego nie odzywa, bo tam zraportował jakiegoś gościa za to, w jakiejś tam słusznej sprawie, co nie? No a tak się złożyło, że akurat ten, ten czerwony, który tam pisał, no to był Polak, co nie? Bo on tam się na forum też odzywa. No i ja napisałem, że to jest jebana komuna, a my i tak będziemy sto lat za murzynami. No i po tej pięknej chwili już na tydzień miałem spokój czata.
<laughs>
Uuu.
No, bo jak, bo żebyś nie napisał to jebana komuna, to może by to przeszło.
Napierdalać!
Ale my dzisiaj tak samo żeśmy grali z Czupurkiem i z Belialem, wiesz, w Plutonie. Na tym, e, na Westfieldzie.
Mm.
I był Pluton jakiś dwóch frajerów i jeden był Tigerem, drugi był e, Panterą, nie?
Coś się dzieje, kurwa.
I już od razu na respawnie, wiesz, wpierw ten Tigerem, Czupurkowi w dupę, mi w dupę, nie? Belial tam grał A M i Mixem, to pojechał do przodu. Ale co ja się ruszam? Ty, on mnie pięć razy Tiger mnie w dupę w T trzydzieści cztery walił za zero.
Uuu.
A potem Pantera zaczęła we mnie tłuc, to Migowski zaczęła ściągać. To się odwróciłem. Przypierdoliłem w Panterę. Wpierw żeśmy wrócił się Czupur, wrócił się Belial, wpierw zniszczyliśmy Panterę, potem <laughs> zniszczyliśmy kurwa Tigera i
User left your channel.
<laughs> No i dobrze.
<laughs> swojego. Przegraliśmy bitwę, ale no się nie dało rady. Na tych dwóch głąbów raporty puściłem. Ale dziwne, bo Beli miał, wiesz co, dwa, dwa
O.